W czasie przebudowy pętli autobusowej na Placu Chrobrego najpierw robotnicy odnaleźli ludzkie kości, teraz odkryto schron przeciwlotniczy. Historia tej ziemi i ludzi ciągle przypomina o sobie. siódmego sierpnia przedstawiciel Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Polickiej Skarb Jacek Stasiak penetrował korytarze odkrytego schronu.
Oczywiście o tym schronie wiedzieliśmy, że on tu jest, aczkolwiek no, odkąd ja pamiętam, on zawsze był zamknięty, niedostępny. Dzisiaj, dzisiaj nadarzyła się taka okazja, żeby wejść do niego do środka i powiem szczerze, że jestem bardzo mile zaskoczony. Schron jest w idealnym stanie i tego typu obiektów no, u nas w Policach jest bardzo mało. Aczkolwiek takiej konstrukcji szczelinę przeciwlotniczą widzę po raz pierwszy.
Podczas krótkiej wizyty w schronie nie zauważyliśmy żadnych pęknięć. W środku korytarze można przejść suchą nogą. Znajdują się tu pozostałości po ławeczkach zamontowanych niegdyś przy ścianach. Służyły one mieszkańcom uciekającym do schronu przed nalotami w czasie drugiej wojny światowej. Schron ma około siedemdziesiąt metrów długości. Poszczególne korytarze mają szerokość i wysokość po dwa metry. Znajdują się trzy wejścia główne. Nie wiadomo dlaczego nie ma wyjść ewakuacyjnych.
Niemcy zawsze w, w tych pomieszczeniach, w schronach podziemnych wykonywali takie wyjścia ewakuacyjne, bo to wiadomo, w czasie nalotu różne rzeczy mogą się wydarzyć, a tu ich nie ma. Aczkolwiek po konstrukcji, po wyglądzie schronu nie widać, żeby on był budowany szybko, bo wiele schronów, po wielu schronach to widać, że jest tak jakby niechlujnie, na szybko, nie ma tych takich jakby kątów prostych zachowanych, czyli był, większość tych schronów było budowane na potrzebę chwili, czyli kopano dziurę, robiono szalunki, wylewano betony, robiono tą infrastrukturę wewnętrzną, czyli ławeczki, jakieś tam wentylacje i oddawano do użytku. A ten widać, że on jest taki dość fajnie wykończony, wygłaskany, jest, według mnie jest świetny.
W poprzednich latach schron odwiedzili nieproszeni goście, którzy zostawili w nim ślady swojej bytności. Śmieci walające się na ziemi i napisy nie wystawiają im pochlebnego świadectwa. Według Jacka Stasiaka można schron udostępnić zwiedzającym. Jedno wejście będzie zasypane, bo tędy ma przebiegać chodnik, ale są jeszcze dwa wejścia. Gdyby gmina pokusiła się o ich odkrycie, mieszkańcy zyskaliby kolejną atrakcję turystyczną, których na naszym terenie jest niewiele.
Uzgodnienie z konserwatorem wojewódzkim, konserwatorem zabytków, że przykryjemy to wejście, bezpiecznie przykryjemy. Zgodniliśmy betonową płytą, płytą drogową.
Wcześniej inwentaryzując na mapach powykonawczych przedsięwzięcia, które tu realizujemy, a przypominam, realizujemy węzeł przesiadkowy, wydajemy na niego pieniądze, które uzyskaliśmy z Regionalnego Programu Operacyjnego i budżetowe w sumie ponad dwa miliony sto tysięcy złotych.
W naszym mieście jest więcej podobnych skarbów. Zajmuje się nimi Stowarzyszenie Przyjaciół Ziemi Polickiej Skarb.
Być może zasłużymy wspólnie na to, żeby pamiątki historii, chociaż to trudne pamiątki, bo mówimy tutaj o jeńcach, zniewoleniu ludzi, maltretowaniu ich, pracy dla przemysłu zbrojeniowego hitlerowskich Niemiec. Tematy ważkie, acz trudne, pewnie do podjęcia w przyszłości.
Od początku lipca trwa przebudowa Placu Chrobrego w Policach. Realizacja tej inwestycji jest niezbędna, by mieszkańcy mieli lepsze możliwości korzystania z komunikacji w mieście. Ale nie wiadomo, jakie niespodzianki kryją się pod ziemią. dwudziestego dziewiątego lipca pracownicy firmy budowlanej odnaleźli ludzkie kości pochodzące z cmentarza usytuowanego obok kościoła. Dzisiaj jedyną pozostałością po kościele jest gotycka kruchta, w której znajduje się Centrum Informacji Kulturalnej Miejskiego Ośrodka Kultury.